Hej kochani, dzisiaj krótko. Obiecałam Wam konkurs z okazji dwustu subskrypcji, które niedawno przekroczyliśmy na kanale Konesery, więc konkurs, czy też bardziej można powiedzieć rozdanie, odbędzie się na moim Instagramie, także link oczywiście macie w opisie. Eee, ale Instagram nazywa się oczywiście Konesery. Co będzie dzisiaj do wygrania dla Was i przez najbliższe dni? E, otóż będzie to film. Film Klient. E, jeśli ktoś z Was widział, to na pewno wie, że jest to film fantastyczny. E, film zresztą doceniany na arenie międzynarodowej, z tego względu, że mimo że jest to irańsko-francuski film, e, no to zgarnął bardzo dużo nagród. Zgarnął między innymi Oscara za najlepszy film nieanglojęzyczny oczywiście, ale też Złotą Palmę w Cannes. Także myślę, że tutaj ten thriller, ten dreszczowiec będzie dla Was na pewno też interesującą pozycją. Jeśli ktoś nie widział, no to ma szansę wygrać właśnie ten film w formie takiej książeczkowej. Mm, oczywiście nówka sztuka, nieśmigana płytka. E, także dla Was przygotowałam na pierwszy ogień taki mały konkurs z takim filmem właśnie. Mm. No i zapraszam Was, kochani. To jest rozdanie dla Was, to jest konkurs dla Was za to, że, że jest Was tak dużo już na kanale. Potem oczywiście będzie więcej rozdań, będzie więcej konkursów, bo i Was będzie więcej, mam nadzieję. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za te dwieście subskrypcji. No i zapraszam Was na Instagrama. Tam wszystkie będą informacje odnośnie tego, co trzeba zrobić, żeby taką płytkę móc zgarnąć. Naprawdę bardzo Was zachęcam. No a jeśli chodzi o to, co w najbliższym czasie na kanale, no to myślę, że recenzja nowego sezonu Outlandera najszybciej się pojawi, dlatego że już jestem po seansie całego sezonu. No i chciałabym się wypowiedzieć na ten temat. A co dalej, to nie wiem, ale wrzucałam Wam na Instagramie, że pojawia się sporo, sporo ciekawych zapowiedzi od Netflixa, kolejnych sezonów serialów, między innymi na przykład ostatni sezon trzynastu powodów. Także możemy się spodziewać bardzo dużo. E, dawajcie mi znać, co Wy byście chcieli, żebym zrecenzowała. Już niektóre głosy tutaj się odzywają w komentarzach. Wiem, co tam mniej więcej Was interesuje, ale zawsze, zawsze miło mi e, usłyszeć, co Wy byście chcieli zobaczyć w moim wydaniu, z moim komentarzem. No i tyle, kochani. Dzięki wielkie za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Dajcie znać w komentarzu, jeśli zdecydowaliście się wziąć udział w rozdaniu. No a wszystkie rzeczy, które musicie zrobić, tak jak mówiłam, na Instagramie Konesery i tam również pod postem z rozdaniem, czyli z foteczką tego filmu, wszystko będzie wiadomo. Dzięki, dzięki. Cześć!